To jest gra na Game Boya i zrobiłem ją na zaliczenie pierwszego semestru na studiach. Ostatnio wspominałem o klatce 13, czyli moim ostatnim studenckim projekcie, ale zanim pojawiła się klatka 13, był Ghetto Groove, czyli gra retro na Game Boya Color i Game Boya Classica, którą robiliśmy tutaj na streamach na tym kanale, ale od samego początku. No bo mamy październik 2024 roku, czyli prawie rok temu. Dostajemy pracę domową z przedmiotu programowanie i implementacja w silniku. Zróbcie grę. Generalnie jakąkolwiek, raczej walking sim, bo jest najprostszy, no ale jak chcecie coś bardziej skomplikowanego, to śmiało. I ja decyduję się zrobić grę na Game Boya, grę retro na Game Boya i wynikało to z dwóch powodów. I pierwszym z nich, uwaga, był w pewnym sensie jakiś tam strach czy niepewność, czy sobie poradzę ze stworzeniem gry w takim klasycznym silniku jak Godot czy Unity, dlatego że ja zawsze miałem problem z programowaniem i jeżeli oglądaliście ostatni film o klatce 13, to wiecie, że już gdzieś tam ten problem z programowaniem jakoś tam zwalczyłem, ale kiedy byłem dzieckiem, tworzyłem gry na RPG Makera. Zrobiłem w ogóle kiedyś grę w RPG Makerze do mojej płyty, to było jakieś 6 lat temu, ale ja znałem specyfikę RPG Makera i na horyzoncie pojawił się silnik GB Studio. To jest taki silnik, który pozwala tworzyć gry na Game Boya i stwierdziłem, on jest bardzo podobny do RPG Makera, więc będzie mi łatwo zrobić tę pierwszą grę na semestr, jeszcze zanim wejdę w poważne silniki, zrobię coś, w czym jestem zaznajomiony, więc wjechałem w tego GB Studio, no a drugim powodem było to, że zawsze chciałem zrobić jakąś taką retro grę na retro sprzęt, który jest czymś innym niż standardowy komputer, standardowy PC. I ponieważ no, nie ma silnika, który pozwoli zrobić wam grę na przykład na Game Boy Advance'a, czy na PlayStation 1, czy PlayStation 2, takie frameworki, nie ma ich, a jeżeli jakieś są, to są bardzo trudne do opanowania. Natomiast GB Studio jest na tyle proste i bliźniacze z RPG Makerem, że stwierdziłem, że sobie poradzę bez problemu. No dobra, ale o co chodzi w Ghetto Groove? Ghetto Groove to gra osadzona, powiedzmy, luźno w mieście a la Nowy Jork na przełomie lat 90. i 2000. Generalnie jest to dosyć prosta sceneria czy osadzenie tej gry, no bo ona nie jest jakaś głęboka fabularnie, no ale jeżeli na czymś się miałem wzorować, to właśnie na tych czasach, na tym miejscu wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych i bohaterem tej gry jest Jamal. Czyli ziomek, który mieszka gdzieś na takim klasycznym nowojorskim bloku, jest zajarany nawijaniem i ma kilku ziomali, z którymi freestylują sobie gdzieś na podwórku, a na horyzoncie ma się rozgrywać większa bitwa freestyle'owa w lokalnym klubie. I dookoła tego zbudowałem sobie taką prostą historię, po prostu gościa, który chce za pomocą nawijki, za pomocą freestylu, troszeczkę, nie wiem, inspirując się Ósmą Milą Eminema albo Get Rich or Die Trying 50 Centa, jeżeli oglądaliście te filmy, chce za pomocą rapu gdzieś wznieść się wyżej, wyrwać się i chciałem zbudować właśnie taki retro klimacik, no bo to jest retro konsola, więc budujemy retro klimacik, robimy taki Nowy Jork, na osiedlu jest sklep z kasetami, jest Lombard, tam są fajne nawiązania, jest studio nagraniowe w piwnicy i to wszystko miało stworzyć taki mega vibe'owy klimacik gry raperskiej, nie? A jeżeli mówimy o vibe'ie i klimacie, to jeżeli chcecie mnie wesprzeć i lubicie nosić klimatyczne ciuchy robione przez zajawkowiczów, szyte w Polsce, jakościowe, nie badziewie z sieciówy, to chciałem wam powiedzieć, że na moim sklepie, który prowadzę, jest obecnie mocna promocja na tę bluzę, na tę bluzę, na kilka innych rzeczy do końca sierpnia, do 31 sierpnia dorwiecie chociażby te bluzy 50 zł taniej i z kodem WAKACJE25 dostaniecie je jeszcze, te itemy, w ogóle nawet te nieprzecenione, z darmową wysyłką. Darmowa dostawa z kodem WAKACJE25 i inne różne fajne przeceny na bluff.pl. Zapraszam was bardzo serdecznie, bo po pierwsze można dorwać w fajnej cenie naprawdę solidne, jakościowe ciuchy i przy okazji mnie wesprzeć. Także jeżeli jaracie się tym, co robię, to wielkie pozdro, pozdrawiam też wspierających. Jedziemy dalej z filmem. No bo mamy już setting naszej gierki, ale zajmijmy się gameplayem i mechaniką, bo no to jest gra, to nie jest po prostu historia, trzeba było tam zaimplementować jakieś mechaniki i generalnie gra opiera się na dwóch rodzajach mechanik. Po pierwsze, taką główną mechaniką jest system bitew freestyle'owych. Jeżeli graliście w Małpią Wyspę, Secret of Monkey Island, to wiecie, że tam był taki fajny system walki oparty na wyzwiskach. To znaczy musieliście dopasować odpowiednią ripostę słowną wobec tego, co wasz oponent w was rzucał, różne obelgi i tak dalej. Więc ja stwierdziłem, że zrobimy coś w ten deseń, to znaczy bitwy będą opierały się na dobraniu odpowiednich końcówek, rymów albo odpowiednich generalnie punchline'ów do punchline'a, który rzuca w naszą stronę przeciwnik, albo ewentualnie zaserwowanie mocnego punchline'a jemu. Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że moja pierwsza gra na RPG Makerze, którą wydałem razem z moją płytą Przedmieścia, też posiadała taki moment, też posiadała taki system walki, też posiadała taką małą bitwę, może nie freestyle'ową, ale właśnie bitwę na wyzwiska i jest to troszeczkę też follow-up do tego, natomiast przede wszystkim jest to follow-up do Secret of Monkey Island.
Ale oprócz tego jest to też, powiedzmy, standardowa gra przygodowa, gdzie musimy zebrać jakiś przedmiot, użyć go, no i za pomocą gdzieś tam tych naszych przygód i używania, zbierania tych przedmiotów zbieramy punkty inspiracji, punkty weny, które zobaczymy w menu naszego bohatera i jeżeli zbierzemy odpowiednią ilość punktów weny, możemy przystąpić do finalnej bitwy, bo finalna bitwa, czy to w pierwszym, czy w drugim akcie, nie jest dostępna tak od razu. Musimy najpierw zebrać odpowiednio dużo inspiracji, żeby w ogóle mieć siłę mierzyć się we freestyle'owej bitwie. I słuchajcie, to wszystko było tworzone na transmisjach na żywo na tym kanale. W ogóle subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej takich zajawkowych akcji, bo specjalizuję się w tym od hip-hopu po robienie zajawkowych rzeczy na komputerze, więc całą tę grę konstruowaliśmy na transmisjach na żywo, tutaj na kanale i razem z widzami tworzyliśmy od podstaw tak naprawdę wszystko. Grafiki, muzykę też komponowaliśmy, konstruowaliśmy w ogóle te wszystkie lokacje, wymyślaliśmy nazwy dla bohaterów, wymyślaliśmy to, co tam się w ogóle będzie działo, całą fabułę. Ja po prostu usiadłem na streamie, włączyłem notatki i powiedziałem, słuchajcie, musimy wymyślić grę, wymyślamy grę. I to wszystko gdzieś miało miejsce w kooperacji, we współpracy z widzami, co było mega spoko. Jeżeli chodzi o grafiki, to korzystałem troszeczkę z gotowych assetów, które znalazłem w internecie, ale bardzo wiele z nich przerabiałem. Niektóre tilesety, niektóre budynki są na przykład gotowe z internetu. Wspomagałem się tym, bo pixelartowo nie ogarnąłbym tej gry całkowicie samemu, ale też dużo rzeczy, dużo motywów, dużo przedmiotów musiałem rysować sam i też była to fajna zabawa, dlatego że GB Studio, ponieważ jest to gra na Game Boya, ma bardzo dużo ograniczeń, dlatego że faktycznie tę grę można odpalić na Game Boyu, co testował jeden z naszych widzów, pozdro WebHDX, bo myśleliśmy w ogóle, czy nie wydać tej gierki na kartridżach, ale no wyszło jak wyszło, o tym zaraz też powiem. Natomiast pozdro WebHDX, WebHDX tę gierkę na kartridża nagrał i testował, czy działa, chociażby save. Nie działał, w sensie trzeba by było wlutowywać baterię. Długa historia, do której zaraz też przejdę, ale wracając do ograniczeń tego sprzętu, ograniczeń Game Boya, które były w trakcie konstruowania tej gierki, przede wszystkim kolory, bo Game Boy obsługuje 4 odcienie szarości. Czyli jakby musieliśmy wszystkie te grafiki nie dość, że w czerni i bieli zaprojektować, to tylko w 4 odcieniach tej szarości. A niektóre asety mogły być skonstruowane tylko w 3 odcieniach szarości, bo czwarty kolor był przezroczystością. Więc no jaja były niezłe. Musieliśmy kombinować niektóre rzeczy na tyle przerabiać gdzieś tam w tym Aseprite, rysować za pomocą tych kolorków, żeby to wyszło dobrze. I uważam, że wyszło to całkiem nieźle, że ta gra jest klarowna. Jeżeli gracie na emulatorze czy na stronce, gdzie ta gra będzie dostępna, To ona pewnie będzie w takim kolorze, dlatego że GB Studio każe nam robić te grafiki w czterech kolorach, żeby czterech odcieniach szarości, żeby to działało na klasycznym Game Boyu właśnie takim, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taką gierkę odpalić też na nowszym, na przykład Game Boyu Color i wtedy ona ma przygotowane palety, które gdzieś tam jakieś kolory tej gierce nakładają, ale to są palety, które są nakładane i tak na te cztery odcienie szarości i z tym też dużo kombinacji było. Też dużo kombinacji było z limitami, jeżeli chodzi o ilość sprite'ów, ilość grafik, ilość aktorów, ilość w ogóle rzeczy, które wyświetlały się na scenie, bo Game Boy tak, ma swoje limity, ma swoją ograniczoną pamięć, to wszystko musi się do pamięci wczytać, a nie wszystko tak łatwo się do pamięci wczytywało. Musiałem na przykład, taką ciekawą historyjką jest kombinowanie ze stolikiem, przy którym miały siedzieć dwie postaci i w momencie, kiedy robiłem to taką klasyczną metodą, po prostu stolik i dwie postaci, to wszystko się wysypywało, to znaczy te sprite'y się nie doczytywały, nie bugowały się, bo było za dużo różnych grafik w jednym miejscu na mapie. Game Boy nie mógł tego przepalić. Dlatego optymalizując to wszystko i zmniejszając ilość tych sprite'ów, jakby kreatywnie wykorzystując kilka sprite'ów w jednym miejscu, przesuwając też troszeczkę to wszystko, żeby stolik zamiast czterech sprite'ów zajmował tylko jeden i multiplikując głowy bohaterów i bawiąc się właśnie w ten sposób, dało się zrobić tak, że tych sprite'ów wczytywało się dużo mniej, a scena wyglądała i tak tak samo. Buguje się, a nie. I można chodzić dookoła chamów. I takie sztuczki dużo mnie nauczyły i pokazały, jak ważna jest optymalizacja w grach wideo, bo obecnie niestety twórcy gier nie za bardzo zwracają na to uwagę. Jest Unreal Engine 5 i są inne różne narzędzia, które z jednej strony ułatwiają życie twórcom faktycznie, ale utrudniają życie graczom, którzy muszą kupować coraz to nowsze karty graficzne z coraz to nowszym upscalingiem AI, który powoduje, że gra, która wygląda jak dziesięcioletnia gra, łaskawie odpali się w 60 klatkach z dziesięciokrotnym upscalowaniem, bo twórcom nie chciało się optymalizować gry, bo trzeba je wydawać obecnie masowo, żeby zarobić pieniądze dla korporacji. Mi się to nie podoba i uważam, że optymalizacja jest to w pewnym sensie też sztuka, są to fajne zagadki i produkowanie gier masowo jest teraz możliwe chociażby przez te silniki, które nie są zupełnie zoptymalizowane, przez karty graficzne, które są coraz nowsze, a gry wyglądają cały, cały czas tak samo, tylko karty graficzne potrafią gdzieś tam dogenerować trochę więcej klatek i okazuje się, że te gry działają gorzej niż gry, które powstawały 5-10 lat temu. I polecam spróbować zrobić grę na to urządzenie i zrobić cokolwiek bardziej kreatywnego.
To jest właśnie nauka tego, czego teraz w branży wydaje mi się brakuje, czyli myślenia. Myślenia nad tym, żeby zasoby urządzenia, czy komputera, czy urządzenia jakiejś konsoli, na którą tworzymy tę grę, wykorzystać mądrze. I to mi się bardzo, bardzo spodobało. No ale teraz przejdźmy do ciemnej strony tego projektu, dlatego że ta gra nie została skończona, można powiedzieć. To znaczy inaczej, została skończona i dostałem za nią piątkę, ale to nie jest skończenie, jakiego chciałem na samym początku, bo gra na początku, kiedy ją sobie planowaliśmy, miała posiadać 4 akty. To znaczy 2, które są i jeszcze 2 dodatkowe, których nie udało mi się skończyć. Niestety, wydaje mi się, że nie skończyłem jej z dwóch powodów. Po pierwsze, taki najprostszy powód to czas, to znaczy zabrakło mi czasu, żeby tę grę docisnąć, skończyć, gdzieś tam zbliżało się to zaliczenie, ale stricte czas to jest wymówka, dlatego że ja ten czas miałem, żeby ją dokończyć i gdybym się spiął, to pewnie ta gra miałaby chociaż 3 akty, ale trochę skończyła mi się zajawka, to znaczy pracowaliśmy nad nią, no myślę, że kilkanaście, ponad 20 godzin myślę, że się znajdzie, jeżeli chodzi o pracę nad tą gierką i zwyczajnie troszeczkę się wypaliłem. To miał być taki projekt na przetarcie, nie wiązałem z tym jakichś wielkich wyobrażeń i tak dalej i gdzie na początku ta zajawka była i jakby fajnie się to robiło, tak potem jakby skończyłem tę grę i dokończyłem do tego etapu, do którego chciałem ją skończyć i faktycznie czy to Kuba, mój wykładowca, był bardzo zadowolony i tę piątkę gdzieś tam dostałem, tak wiedziałem, że to nie jest to, co sobie wyznaczyłem na samym początku. I ja też na samym początku troszeczkę się z tym liczyłem, że okej, nie muszę zrobić tych 4 aktów, chcę po prostu zrobić jakąś grę i tak naprawdę te 2 akty, które są, można by było uznać za gotową historię, natomiast pewien niedosyt pozostał i jak na początku łudziłem się, że po zaliczeniu, o, usiądę i skończę tę grę, dorobię chociaż ten trzeci, finalny akt, który tę historię ma domykać, tak no nie wyszło to tak, jak myślałem i jednak zająłem się innymi projektami, co też jest okej, bo uważam, że faktycznie kończenie projektów jest ogromną sztuką i myślenie o projektach tak, żeby je kończyć, jest bardzo ważne, ale też nie uważam tego projektu za jakoś bardzo niedokończony. Bardziej wiem, że mogłem więcej, ale na horyzoncie pojawiły się po prostu ciekawsze rzeczy. I możecie w tę grę jak najbardziej zagrać na mojej stronie Kaptur Network. Tam znajdziecie Ghetto Groove, gierkę, którą możecie po prostu odpalić czy w przeglądarce, czy ściągnąć sobie ROMa, żeby odpalić na emulatorze, na konsolce typu Miyoo Mini i tak dalej. Bez problemu uruchomicie ją wszędzie, gdzie tam chcecie. Natomiast Pomyślałem sobie, że jeżeli jest tu ktoś, kto być może bawi się w GB Studio, ale chce albo chce zacząć się bawić w GB Studio, to udostępnię cały projekt tej gry na GitHubie. Otwarty projekt na GitHubie, który każdy będzie mógł sobie pobrać i spróbować swoich sił w dokończeniu tej gry. Nie wiem, czy ktokolwiek się tego podejmie, ale być może jest tutaj kilku wariacików, którzy chcieliby chociaż zajrzeć, jak taki projekt gry wygląda od środka. A jeżeli nie, znaczy, a jeżeli tak i chcą się pobawić tym, to z wielką chęcią zobaczyłbym, co wy wymyślicie na trzeci, czy czwarty, czy piąty akt tej gry. Bez żadnych tam zobowiązań czy moich oczekiwań stwierdziłem, że to może być fajna inicjatywa, może coś z tego fajnego się urodzić. Macie link w opisie zarówno do samej gry, jak i do GitHuba. A tak poza tym pytanie do was, jeżeli ktoś przejdzie tę grę, to napiszcie w komentarzu proszę, jak wy byście widzieli kontynuację tej historii. Co mogłoby się wydarzyć dalej? Być może, jeżeli sami nie chcecie tej gry gdzieś tam rozwinąć, to być może znajdzie się ktoś, kto tę grę chciałby pociągnąć dalej, przeczyta wasze komentarze i zainspiruje się tym. Nie wiem, jest to fajny, otwarty rozdział według mnie i z czegoś niedokończonego można wymyślić coś fajnego, chociażby czytając wasze komentarze. Tak jak mówiłem na samym początku, dla mnie ta gra to było spełnienie małego marzenia, żeby zrobić jakąś grę, niekoniecznie na współczesny sprzęt, na zwykły komputer, ale na jakąś retro konsolę, z której korzystałem za dzieciaka, czy gdzieś mam z nią jakieś wspomnienia i jest to sprzęt troszeczkę wymarły, ale jarając się tym retro, zawsze chciałem skonstruować jakąś własną gierkę na taki sprzęt. Być może kiedyś, kiedy powstaną odpowiednie frameworki, ja troszeczkę się podszkolę, stworzę grę na PlayStation, jedynkę, dwójkę, może na GameCube'a, może na jakąś inną, troszeczkę bardziej współczesną, ale wciąż retro konsolę, w którą zagrywałem się za mało lata. Szczerze mówiąc, liczę na to i chciałbym jeszcze na jakieś retro konsole potworzyć gry. I dowiedziałem się też, że z zajawki w kilkanaście, kilkadziesiąt godzin można zrobić naprawdę fajny projekt. I tutaj nigdy nie chodziło o jakieś wielkie ambicje, to miała być gierka na przetarcie, dlatego też zrobiłem ją w prostym silniku, w prostym narzędziu, który pozwala te gry na Game Boya tworzyć. I był to mega fajny proces i mega fajny klimat, który zbudowaliśmy na strumykach, które zresztą są dostępne dla wspierających ten kanał, całe archiwum streamów. Jeżeli chcecie ten cały proces obejrzeć od początku do końca, to bez problemu możecie to zrobić, wspierając kanał i wtedy dostajecie dostęp do całego archiwum. Także dziękuję w ogóle wszystkim wspierającym tutaj i też przypominam, że jest mega fajna promocja na bluff.pl. Wbijajcie też tam, jeżeli chcecie mnie wesprzeć w jakiś sposób. Także, szanowni państwo, to był Ghetto Groove. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. I myślę, że to jest dopiero początek mojej przygody z robieniem gier, retro gier i zapraszam też do sprawdzenia klatki 13, jeżeli ktoś klatki 13 nie sprawdzał. Wielkie pozdro.